When we drive in the car, I'm your baby. Somebody, and I think it was a guy who was playing it, which big slay.
I think it was a guy. It's his world and we're just living in it.
Yeah. Nie mam pojęcia nawet, gdzie jesteśmy. Hollywood! Na zewnątrz są hałasy i remonty, ale wczoraj po imprezie poszłam spać o trzeciej w nocy i wstałam o siódmej trzydzieści. I muszę wyjść, idę do kawiarni, biorę laptopa, mam dużo zadania domowego do odrobienia i nadrobienia. Trochę to mnie przytłacza, ale ja myślę, że jak wyjdę do kawiarni, usiądę, wszystko sobie rozpiszę i zrobię to zadanie, to będzie okej. I wyjdę, bo łatwiej będzie mi się skupić. Trochę się pozbierałam, zjadłam śniadanie, mój głos w ogóle, nie mam głosu. Potrzebowałam kawę jakoś jak pięć minut temu już. Um, więc tak. Puszczę sobie podcast, muzykę, pojadę autkiem. To może być trudny dzień. Zrobiłam sobie sałatkę z jarmużem. Siedzę teraz i oglądam okulary Jacoba Elordi, ponieważ bardzo mi się podobają i chcę znaleźć, jakie to są. Cieszę się, że dużo zadania domowego odrobiłam, bo chcę być na bieżąco ze szkołą. Już jest prawie dziewiętnasta. Pójdę chyba zmyć makijaż, zrobię sobie całą skincare. Posiedzę, poszukam inspiracji, poplanuję sobie content. Chodzi o te okulary, tak bardzo mi się podobają. Tutaj robię listę i październik, intencja zdrowie, zajawki, dyscyplina. <laughs> Powrót po wakacjach do normalnego trybu życia. Mam jakąś poranną rutynę, self-care. I z zajawek to właśnie są treningi pilatesowe, powrót do biegania raz, dwa razy w tygodniu, gotowanie, bycie kreatywnym w kuchni, robienie zdjęć analogiem, odgrywanie muzyki, jazda na rowerze, zabawa makijażem i swoim stylem, tworzenie feedu na Instagramie, TikTok i tak dalej, urozmaicić konto na YouTubie, yoga w parku. Mam fazę właśnie bardzo na zajawki i robię te wszystkie rzeczy i I love it, love it, love it, love it. Uwielbiam właśnie siedzieć na komputerze i robić sobie taki internetowy trochę scrolling, ale nie na telefonie, tylko właśnie na kompie, to jest bardziej produktywne dla mnie, że oglądam jakieś teledyski, różne zwiastuny filmów, siedzę dużo na Pinterestie, googluję jakieś rzeczy. Tutaj pracuję nad swoją tablicą z moim stylem i dodaję jakieś rzeczy, szukam też online.
A wczoraj na Walk of Fame weszłam do jednego sklepu, gdzie właśnie są książki, różne plakaty i wybrałam dwa plakaty, było tam ich bardzo dużo, ale Lolita to jest jeden i książka, i film, iconic, i Pulp Fiction. Jeszcze zastanawiałam się nad Mulholland Drive albo Sunset Boulevard, albo Once Upon a Time in Hollywood, jakby był bardzo duży wybór i szczerze spanikowałam, więc wybrałam te. Jestem zadowolona i teraz znajdę jakieś miejsce i sobie je powieszę i I szczerze, o wiele bardziej teraz mi się podoba mój pokój, jakby lubię tutaj bardzo przebywać, jak właśnie ozdobiłam sobie i zadbałam o to. Wydaje mi się, że może pojawić się nowa hiperfiksacja na punkcie sałatki. Ta sałatka tak mi się kojarzy z jesienią, z zimą. Wiecie, taka trochę sałatka na ciepło. I tak jak wczoraj, czyli to jest jarmuż i musztarda francuska, to jest moje odkrycie. Musztarda francuska, tahini, ocet jabłkowy, sól, pieprz, płatki drożdżowe. Później na patelnię wrzucam właśnie soczewicę, ziemniaczki pokrojone i tego kurczaka. Dodałam też łyżkę musztardy francuskiej i masło. I dodałam jeszcze więcej <laughs> rozmarynu. To wszystko tak podsmażyłam. Dodałam też czerwoną cebulę. Na górę piklowana cebula. I przez cztery dni jadłam tą <laughs> samą sałatkę, bo zrobiłam sobie kurczaka i ziemniaki na meal prep. Idę zjeść na zewnątrz, bo na zewnątrz jest jeszcze lato w pełni. Zrobiłam teraz trening i zobaczymy, czy się wykąpię, czy, czy będzie ok. Nagram dzisiaj podcast, zedytuję, a wieczorem jadę się spotkać z moim bratem. Muszę wybrać miejsce, jedziemy na jakieś jedzenie, więc dzisiaj taki przyjemny dzień. Może jeszcze się poopalam.
Below this line that are in the interior of the house, below the bottom horizontal.
Mam aparat od rodziców i idziemy się wspinać po górach w mojej okolicy i porobić zdjęcia.
My monkey mind is turning over.
I później do Targetu, bo muszę kupić nowy dziennik, bo skończył mi się mój journal i przestałam pisać od tygodnia.
All the times that knocked me off my swing, breaking chain
I'm vlogging! Yeah! I'm a Hi! I love the houses that are like there.
lately. I'm trying to find someone closer.
Oh my god, what is happening? Sorry, no validation.
Spinning circles at the roller.
<laughs> How happy you are. Scale one to ten.
I could water skate, but I'm back where I came from.
<laughs> twelve.
But then it came as a surprise, a pebble Found in my pocket. Hey girl, you're good now. Don't try to stop.
Jestem w Koreatown. Odebrałam swoje permit, żeby móc parkować na drodze u nas przy domu, bo tam trzeba po prostu mieć. I uznałam, że Koreatown jest blisko downtown L A, więc pojadę sobie do muzeum The Broad, ponieważ ostatnio oglądam dużo sztuki, ale opowiem wam, opowiem wam, ponieważ jest tak głośno, że jedziemy, nie ma co, nie będę się przekrzykiwać i muszę się skupić. Jedziemy do muzeum, tak dawno nie byłam. Kocham cię.
Hej, przychodzę do Was dzisiaj, ponieważ wczoraj byłam wymęczona, wracałam w korkach i nie miałam zbytnio siły, żeby opowiadać. Ostatnio zaczęłam czytać nową książkę Funny Weather: Art in an Emergency Olivia Laing. Tak mi się wydaje, Olivia Laing, o sztuce dwudziestego pierwszego wieku, która dotyka tematu samotności, technologii, kobiet, alkoholu, seksu i ciała naszego. Jest napisane Funny Weather celebrates art as a force of resistance and repair. I natknęłam się na tą książkę, jak poszłam sobie na solo date do takiej jednej księgarni. Tam był taki pop-up, że jakby takie wydarzenie Books and Wine, że było można przyjść, wziąć sobie wino albo jakiegoś drinka i wiecie, robić zakupy, kupować używane książki. I od razu kupiłam tą książkę, jak zobaczyłam właśnie, o kim ona jest, na przykład David Hockney, Jean-Michel Basquiat, Agnes Martin, Joseph Cornell, Rauschenberg. <laughs> Mam nadzieję, że to dobrze mówię, bo jestem w połowie Niemką. David Wojnarowicz, Sargy Mann, Derek Jarman i jakby są to też na przykład Love Letters do David Bowie, John Berger i tak dalej, i tak dalej. I czytając tą książkę zaczęłam interesować się i bardziej myśleć o sztuce. I też na naszym stoliku kawowym mamy dużo książek, jeżeli chodzi o architekturę i sztukę i na przykład jest tam Andy Warhol, Basquiat i sobie tak przeglądałam te książki i miałam takie, w sumie to poszłabym zobaczyć tą sztukę. Jakby tak, wiecie, jeżeli jest to możliwe. I zaczęłam googlować w Los Angeles różnych tych tutaj malarzy, artystów i zobaczyłam, że w Muzeum The Broad jest cała kolekcja, cała wystawa paru właśnie artystów z tej książki, więc super to było doświadczenie i tak, nie wiem, to jest chyba moja kolejna zajawka, jeżeli chodzi o sztukę. Bardzo często, na przykład jak w Paryżu chodziłam po muzeach, to było takie moje pierwsze doświadczenie, które tak pamiętam, że aktywnie chciałam iść zobaczyć sztukę. To na początku moja relacja ze sztuką była taka, że oglądałam jakiś obraz i bardzo dużo się zastanawiałam przede wszystkim, dlaczego ten artysta jest w muzeum. Co o tym świadczy, bo na przykład jeżeli chodzi o Picasso i tak dalej, to dużo miałam takich myśli, że co to robi? Co to robi? Jakby dlaczego to ma znaczenie? Jest tylu artystów, dlaczego to akurat jest ponadczasowe, czy jakby wyróżniające się, docenione, jest w muzeum. Więc to była taka pierwsza faza, jak chodziłam. Teraz wiem, że zapoczątkowali jakiś styl, albo przekazali, albo jeżeli chodzi o kolory, w zależności jaki artysta, w wielu przypadkach jest to ogromny po prostu kawałek kultury, kawałek czasu i od tego też najwięcej się rodzi inspiracji później na przestrzeni lat. Teraz jak idę do muzeum, to lubię mieć jakąś wiedzę na temat zaplecza osoby, dlatego właśnie te książki jak przeczytałam, to miałam takie wow, aż chcę zobaczyć tą sztukę jakby tych osób, bo znam historię tej osoby i wiecie, i mogłam sobie tak pooglądać. Teraz często jak patrzę na sztukę, to zawsze staram się jakby, lubię się doszukiwać czegoś, albo uwielbiam kolory, lubię tak się też, wiecie, iść z oddala, popatrzeć na wszystko, później na szczegóły, później na połączenia kolorystyczne. Czasami się skupiam i patrzę po prostu, jak pędzel szedł, w jaki sposób, jak to było tworzone. Ogromne obrazy tworzą Takie wrażenie na mnie, mam takie wow, to tyle zajęło czasu i tyle, wiecie, te wszystkie detale, potrafię to docenić, ale jestem ciekawa też, jak na przestrzeni lat tak mi się zmieni też relacja ze sztuką, bo uważam, że kiedyś miałam dużo takiego pytań, dlaczego? Dlaczego to jest powieszone w, nie wiem, w, w Louvre, nie? Dlaczego ten obraz, czy ten artysta, zwłaszcza jeżeli chodzi o sztukę współczesną, czy to często mam takie, że mm, na przykład Andy Warhol, też miałam takie często, że to jest takie bardzo pop art i takie bardzo amerykańskie, ale jakie właśnie ma być, takie to ma być, jakby o to chodzi w tym i o to chodzi w nim i on zapoczątkował ten styl i jest taką ogromną częścią, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, jeżeli chodzi o sztukę tutaj i to ma, jakby to ma sens. I nie wiem, jestem ciekawa, jaką wy macie relację do sztuki. Właśnie dawno nie byłam w muzeum i po przeczytaniu tak sobie właśnie pójść pooglądać, zwłaszcza że mogłam zobaczyć to, o czym akurat czytałam. Wydaje mi się, że pochodzę sobie jeszcze do różnych galerii tutaj, tak pooglądać, ale dajcie mi znać i mogę polecić, dopiero zaczęłam czytać tę książkę Funny Weather, ale jeżeli interesuje Was sztuka albo ten temat, nie chcecie już siedzieć w samorozwoju, <laughs> albo po prostu chcecie przeczytać coś takiego właśnie o sztuce, poinspirować się też o różnych artystach i to jest też takie bardzo, wiecie, biograficzne, przynajmniej początek, to, to mogę polecić. Ja właśnie się zbieram, bo muszę załatwić parę rzeczy i nałożę dzisiaj rozświetlacz tak na całą powiekę, bo widziałam ostatnio fajne zdjęcie na Pinterestie. Tak, i głównie tutaj w to załamanie. Moja ręka, ugryzięcie pająka, nie musimy o tym gadać, ale wydaje mi się, że te lekarstwo, co kupiłam, ten taki stick, spowodowało, że tak skóra mi bardzo ściemniała, ale goi się. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o sztukę, to zawsze czułam się taka intimidated, jak chodziłam do muzeum. Nie wiem, jak po polsku to powiedzieć, taka, nie mam pojęcia, jak to powiedzieć po polsku, że nie znam się za bardzo na sztuce, że nie wiem za dużo o obrazach, nie wiem, jaka była intencja, że tak nie wiedziałam za dużo o różnych artystach, więc jak szłam do muzeum, to czułam się tak dziwnie, bo czułam, że kim ja jestem, żeby w ogóle iść do muzeum i oglądać te obrazy, jak ja nic o tym nie wiem i jakby, i czułam się taka nie na miejscu i że kim ja jestem, żeby w ogóle chodzić i oglądać i wiecie, coś myśleć o tych obrazach. A później miałam takie, że właśnie też o to w tym chodzi, że sztuka jest tak dostępna dla każdego i nie trzeba wiedzieć, czy nie trzeba rozumieć sztuki, żeby mieć jakieś refleksje. Nawet jeżeli nie chcemy się, wiecie, nimi dzielić, idziemy sami do muzeum, cokolwiek, to to jest też takie prywatne i po prostu same patrzenie na jakiś obraz wywołuje u nas coś. I to się liczy. I nieważne co to jest, bez oceniania, co kto myśli o sztuce. Na przykład wczoraj zobaczyłam taki obraz, gdzie był czerwony, zielony i niebieski i to były tak intensywne kolory, że ja patrząc na to czułam, że dostawałam energię. Czułam, że po prostu pobudzał mnie ten obraz. Czułam się taka, wiecie, bardziej ożywiona patrząc na niego i miałam takie, o to chodzi.
Jakby nie musimy za dużo wiedzieć, nie musimy wiedzieć o tym, kto namalował ten obraz, jaka była intencja o historii tego. Wiadomo, że to jest, można robić ze sztuką, co się chce. Taka indywidualna relacja ze sztuką, co się czuje, jest mega przyjemne i mega takie, wczoraj właśnie będąc miałam takie wow, muszę częściej chodzić do muzeum i zwłaszcza samemu. Nie lubię z kimś chodzić, bo wtedy nie lubię rozmawiać o sztuce, nie lubię takie, że no, co myślisz patrząc na ten obraz? Bo dla mnie to jest takie no idea, wolę mieć taką prywatną właśnie być z, z tą sztuką. Jestem ciekawa bardzo właśnie, jak jest u Was. I zastanawiam się ostatnio właśnie, że bardzo dużo mam zajawek, że bardzo dużo się interesuję jakimiś rzeczami. Wydaje mi się, że nigdy nie miałam takiej przestrzeni, że bardzo długo byłam w takim survival mode, żeby myśleć o makijażu czy ciuchach. Wiadomo, że to robiłam, ale no nie wiem, wydaje mi się, że teraz może też z czasem i z dojrzewaniem widzę, że bardziej mnie interesują te rzeczy i czuję się, że jest czas, czy jest przestrzeń, bo ja decyduję, że jest na to czas, że to jest ważne, ponieważ sprawia mi to przyjemność, więc to jest ważne. A myślę, że jak kiedyś się to pojawiało, to miałam takie, że nie ma czasu, że to są pierdoły i tak dalej. Myślę, że to jest też po prostu bardzo nam wpajane przez społeczeństwo, że jeżeli coś nie przynosi nam korzyści jakichkolwiek, na przykład materialnych przede wszystkim, to że po co to robić, że można czas lepiej zainwestować, ale zawsze wszystko sprowadza się do wartości, że to, co my wartościujemy, to ma znaczenie i każdy na szczęście wybiera własne wartości. I ja widzę, że jakby dla mnie bardzo ważnym aspektem mojego życia jest sztuka, cokolwiek, po prostu piękno, sztuka, natura, odpoczynek, ponieważ jak odpoczywam, relaksuję się i nuda, to wpadają mi najczęściej najlepsze pomysły, ale niektórzy mogą mieć pracę na pierwszym miejscu i na przykład parę moich znajomych ma pracę na pierwszym miejscu i to jest okej. Dogadujemy się, dalej możemy być znajomymi, ale na przykład też widzę, przynajmniej z mojego doświadczenia, osoby, które stawiają swoją pracę na pierwszym miejscu i ja też przez bardzo długi czas stawiałam pracę na pierwszym miejscu. Praca ponad ludźmi, praca ponad ja, ponad mój odpoczynek, wszystko, to nie byłam zbyt szczęśliwa i byłam bardzo samotna. I moje życie zbytnio nie miało sensu. Więc wydaje mi się, że też to się może zmieniać i to, że twoja praca, czy na przykład praca nie jest według, nie wiem, twoich wartości na pierwszym miejscu, to nie oznacza, że ty nie pracujesz. To nie oznacza, że ty nie lubisz swojej pracy albo nie wkładasz dużo energii w swoją pracę. Chodzi o to tylko później wybór. Praca czy spotkanie się ze znajomymi? Praca czy odpoczynek, pomimo że nie trzeba już więcej pracować? I we wszystkim, wiecie, chodzi o balans.